My powinniśmy mieć jakiś zakaz chodzenia do galerii. Tiramisu to jest deser o smaku kawy, więc kawa o smaku deseru, o smaku kawy to... Hejka, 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 z tej strony Torni. W dzisiejszym odcinku stestujemy sobie nowości z fast foodów. Mamy parę rzeczy do stestowania, których jestem naprawdę, naprawdę ciekaw, także lećmy już testować. W czasie, gdy my idziemy po nasze dzisiejsze nowości, wy możecie zostawić łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Mamy czas, poczekam, okej? Dziękuję bardzo. Dobrze, kochani, jesteśmy już przy maku yy, i sobie zobaczmy, co nowego mamy w maczku. Mamy McShakery, u, a to nie wypał chyba był z tego, co pamiętam. Dużo osób to hejtowało. Mamy fries z posypką o smaku ramen, śmietanki z cebulką oraz smaku papryki. Mamy poziomkową iced latte, shake z kawą, iced caramel latte, iced latte i to już dawno było, nie wiem, czemu to jest w nowościach. Teraz tak, tą piłem, jest bardzo słodka. Tej poziomkowej nie piłem, ale może nie będę pił, bo będziemy dzisiaj jeszcze mieli kawę, więc dwie kawy to tak se. Weźmiemy te frytki o smaku ramen. Więc mamy nasze zamówienie i dostaliśmy, czemu nie rozumiem, dostaliśmy frytki. Mamy y, to do szejkowania, mamy frytkę i mamy mm, posypkę. Tak, mamy posypkę o smaku ramenu. Także teraz wrzucamy te frytki do tego.
Oh shit. Here we go again.
Każą się jeszcze w D I Y bawić, nie? Mamy posypkę o smaku ramenu. I teraz... <coughs> O, to chyba nie będzie. A, tutaj mamy instrukcję. Wsypać i potrząsać. Shaker. Spróbujmy sobie. Wygląda to tak. No wygląda to jak frytki z przyprawą po prostu. Właśnie zmarnowaliśmy frytki. Właśnie tak to smakuje, kochani. Jak chcecie zmarnować frytki, nie wiem, czy są to średnie czy duże, to polecam. Jak chcecie zjeść coś dobrego, nie polecam. dwa na pięć, bo nadal są to frytki z maka, ale nigdy więcej to nie zamówię. Okej, kochani, jeśli chodzi o K F C, mamy tak California Summer. Jest to mm, nowe jakby wakacyjne takie rzeczy. Mamy burgera, mamy twistera i mamy chyba poke bowla. Tak, mamy poke bowla, ale my tego nie będziemy brać. My weźmiemy sobie tacosy, czyli coś, co moim zdaniem jest o wiele, wiele bardziej interesujące. Dla mnie tym bardziej. Nigdy w życiu nie jadłem tacosa, tym bardziej z K F C. Także weźmiemy sobie tego Classic Cheese, bo jest jeszcze tacos Spicy Cheese, ale Ja z ostrym to taka, wiecie, hate-love relacja, więc wolę klasyczny ser. Bierzemy i próbujemy. Od razu, kochani, powiem, żeby nie zapomnieć, za frytki zapłaciliśmy dziesięć pięćdziesiąt, za tacosy trzynaście złotych, dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja jeszcze ich nie widziałem, także uuu, tu ma, wiecie, taki ser jakby w sprayu u góry, americano. Co mamy tutaj w... Wow, to jest w ogóle w dwóch jakby tortillach, coś takiego. Patrzcie, mamy taką czerwoną, różową i mamy e, tą taką zwykłą. Ta różowa, czerwona, nie wiem. Tu jest ser, to jest jakby połączone z serem i ona jest miękka, ta jest taka twarda, chrupiąca. Mamy tak kurczaka, cebulkę, pomidora, jakieś tam warzywka, bo to nie jest cebulka, tylko ser, nie mam pojęcia. No i jest ten kurczak, jest ten ser. Spróbujmy sobie od tej strony. Mm. Jest to bardzo ciekawe. Nie wiem, co czuję. Padła mi sałata. Na pewno to czuję. Poza tym muszę wziąć więcej chyba. Dosyć mocno czuję ten ser. Smakuje dosyć mocno sztucznie, ok? No i faktycznie jest to taki ser w sprayu, więc no wybaczamy. To smakuje jak taki nachos, to chyba smaku samego w sobie nie ma. Mhm, nie czuję, żeby miało. Czuć, wiadomo, kurczaka, a tych warzyw mało. Nie najlepsze, szczerze mówiąc, gdybym miał do wyboru to, a na przykład poke bowla, czyli wiadomo, moją ulubioną poprawę, to na pewno wziąłbym poke bowla, ale to, a na przykład Twistera, którego tak se lubię, nie jest to moja ulubiona rzecz z K F C, nadal bym wybrał Twistera, bo po prostu nie jest to najlepsze, jest dosyć mocno sztuczne, wiadomo, jest lepsze od tego smaka, więc trzy na pięć. Kochani, my powinniśmy mieć jakiś zakaz chodzenia do galerii. Jakby z nami galeria kończy się zazwyczaj tak. Chodźmy już do tego Starbucksa. Dostajemy, kochani, informację, że mamy jakieś melon flower, coś tam, coś tam, mamy frappuccino strawberries and cream, ale ja bardzo bym chciał spróbować frappuccino o smaku tiramisu, które jest już od jakiegoś czasu, ale jest to ogólnie nowość, może nie najświeższa, ale jest to nowość, więc spróbujmy sobie jej. Kochani, mamy naszą kawkę tiramisu, Paweł z uśmieszkiem. Ogólnie wygląda ona bardzo dobrze. Na górze mamy jakąś posypkę, coś w tym stylu i chyba cukier. Nie jestem w stanie powiedzieć dokładnie, ale wygląda, jakby to był cukier. Może to otworzę. I nie jestem pewien, jak to się powinno jakby pić. Chyba powinienem to wymieszać, także papierowe słomki, no wymieszajmy to. U, tu jest pianka taka u góry. Mieszu, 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 mieszu. W ogóle pachnie obłędnie. Pachnie jak lody o smaku tiramisu. No w sumie to jest frappuccino o smaku tiramisu. Spróbuję sobie po prostu.
To smakuje jak tiramisu. To jest obłędne. Nawet mówiłem do kamerzystki przed chwilą, że tiramisu to jest deser o smaku kawy, więc kawa o smaku deseru, o smaku kawy to... Ale to faktycznie smakuje jak tiramisu, bo tiramisu ma jeszcze jakby takie różne inne posmaki. Wiadomo, jest bardziej słodszy niż kawa i tak dalej, i tak dalej. I to smakuje dokładnie jak tiramisu. To nie smakuje po prostu jak kawa. Więc naprawdę, naprawdę mi bardzo smakuje i jeśli jeszcze nie próbowaliście, warto. Także ja sobie piję moją kawkę i my widzimy się zaraz. A więc kochani, wypiłem całość i serio było to prze, przepyszne. Leci ode mnie pięć na pięć, bo serio jest to naprawdę bardzo dobra kawa. No i tak wyglądały nowości z fast foodów, były naprawdę fajne, no i najlepszym okazała się być ta kawa tiramisu, później chyba tacosy i na końcu frytki, które były niewypałem, choć kamerzystka zjadła całe, no i powiedziała, że wkręcają, wkręcają, także <laughs> tak wygląda dzisiejszy ranking. Więc dajcie znać w komentarzu, czy podobają się testy nowości Wam. Widzimy się w następnym odcinku. Miłego dnia, wieczoru lub nocy. Pozdrówcie rodzinkę, trzymajcie się. Pa, pa.